Oficjalna informacja o moim kanale. Planuję dokończyć mój rysunek. I tu wyraźniej dla Was się wypowiem o tym, co sądzę o tym zamknięciu kanału dla Madzi. Tak, macham specjalnie kamerką. <laughs> Jestem zezłoszczona. To było oburzające. Madzia miała tak świetne filmy. Cieszy mnie, że większość youtuberów, tych, których znał akurat Madzię, chociażby z samego oglądania, to komentuje, co oni sądzą o tym. Ja doskonale wiem, gdzie Madzia mieszka, znaczy w mieście. Nie wolno mi podawać adresu. Mam na to, że tak powiem... Nie, nie powiem, bo usunę ten film, a ja nie mogę tak. Mm, więc ujmę to tak. Madzia nie, nic nie zrobiła w tych filmach naprawdę złego. To tylko osoby, z którymi nagrywała. Więc tak. Mm, mój fanart dla niej jest jeszcze w rozsypce, tak naprawdę. Jak go skończę, to wam go pokażę. Będzie taka seria, Zuzia rysuje różne momenty z Madzi życia. Na razie to jest w playliście u mnie, która nazywa się Wszystko. I wszystkim będzie po prostu wszystko. Zrobię drugą playlistę, gdzie będzie y, Zuzia rysuje Madzię. Tam będzie ona w kopalni, walcząca, y, no różne szafy, budująca, wszystko. I jak mi się znudzi ta seria, to nie wiem, może kiedyś, jak będę miała więcej subskrypcji, może będę miała szansę z nią pogadać. Jak... O Boże, przepraszam, jak yy, wróci na YouTube'a. Nie wiem. Potem planuję zacząć serię Simsów raz w tygodniu, w sobotę albo w niedzielę. Yy, około godzin piętnastej. Dlatego, mm, yy, no, dlatego, no, wam to mówię. Ogólnie mam ograniczone filmy, znaczy il, y, minut filmu, więc te filmiki nie będą zajmowały więcej niż dziesięć, nie więcej niż piętnaście minut u mnie. Jak będę mogła mieć duszę, to będą dusze. Wtedy to się rozgadamy. Będą vlogi. Na razie twarzy nie ukażę, gdyż są osoby, które zaczęły nagrywać filmy całkiem porządne i pokazywały twarz. Początkujący, tak? <clears throat> No i uważam tak. E, osoby te niegrzeczne zrobiły u siebie na komputerze screena z tego, jak y, oglądały ten film. Potem wycięły tą twarz i wrzuciły na wiochę. To po prostu było okropne. Dlatego ja nigdy nie będę tak robiła. Ja ogólnie nie jestem doświadczona w nagrywaniu. Się przyznaję, bo ja nie lubię kłamać. Mi kłamanie nie wychodzi.
I jeżeli ktoś by był życzliwy, tak? I mógłby mi pomóc, no to ja bardzo chętnie, mm, no, przyjęłabym tam pomoc. Bo ja na komputerze jeszcze nie nagrywam, nagrywam swoim telefonem i wrzucam to, bo tak najszybciej. Na moim komputerze on jest naprawdę okropny, ale za niedługo będzie lepszy. Znaczy wymienię części, bo obudowa zostanie. I wtedy będę potrzebowała od was pomocy. Dokładnie od was. Więc do zobaczenia i pa!